Chorzowska Spółdzielnia Mieszkaniowa obchodzi w tym roku stupięciolecie. Można zauważyć, że te dotychczas najbardziej wymagające remontów budynki odzyskują świeżość.
Zarząd spółdzielni i pracownicy, i przede wszystkim organy samorządowe czynią, żeby ta nasza stupięciolatka obchodziła drugą młodość. I wystarczy wejść do naszych budynków, zobaczyć, że faktycznie kwitnie młodo nam.
Administracja Różana Gałeczki przewiduje w tym roku przeprowadzenie remontów o wartości około sześciu milionów złotych.
Na same malowanie klatek schodowych przeznaczonych jest ponad milion złotych. Do chwili obecnej zostały wykonane takie remonty na ulicy Szczecińskiej dziesięć oraz na Astrów szesnaście. Będą następne budynki malowane. W chwili obecnej trwają już prace na ulicy Racławickiej trzydzieści dziewięć oraz na Różany jeden. W dalszej kolejności mamy zlecone prace na budynkach Różana dwa i cztery oraz na ulicy Górniczej dwadzieścia sześć do trzydzieści dwa.
Bardzo jestem zadowolona, podoba mi się.
Remont jest bardzo pięknie zrobiony, zewnętrznie i wewnętrznie jest przede wszystkim czysto. Tylko żeby ludzie dbali.
Pięknie, co można mówić? Ja tu mieszkam jedenaście lat. Jestem zachwycona.
I pani, która dba o to.
Z innych prac remontowych w roku bieżącym planujemy między innymi wymianę dźwigów osobowych na ulicy Ryszki pięćdziesiąt dziewięć. Są prowadzone już prace renowacyjne terenu przy ulicy Głowackiego. W dalszej kolejności będziemy takie prace mieli na ulicy Racławickiej trzydzieści dziewięć oraz na ulicy Gałeczki czterdzieści i Gałeczki trzydzieści osiem.
Również w rejonie administracyjnym Żołnierzy Września można dostrzec efekty renowacji. Został między innymi wyremontowany blok przy ulicy Bocznej sześć.
Jest to duży wieżowiec. Remont rozpoczęliśmy w ubiegłym roku od wymiany całej instalacji elektrycznej, natomiast teraz zakończyli wymiany podłóg na klatkach schodowych. Były tam jeszcze wykładziny, wszystkie zostały zerwane i położone płytki i pomalowana została klatka schodowa.
Ogólnie zrobione jest elegancko. Bardzo mi się podoba. Naprawdę te kafelki są coś, no i malowanie ekstra, naprawdę.
Przygotowujemy się do takich prac, które lada moment będzie można rozpocząć, czyli do dociepleń. I mieszkańcy już na pewno widzą na osiedlu Pnioki, na budynku Nowaka pięć już zostało ustawione rusztowanie i trwają prace takie przygotowujące do rozpoczęcia tych zasadniczych robót. No a ponadto firma, która wymienia okna, dokonuje już pomiarów w mieszkaniach, także też jak tylko po, pogoda pozwoli, to rozpocznie się wymiana stolarki okiennej.